Serdecznie witajcie, z tej strony SkejtSpider, a my jesteśmy już w drugim odcinku na hardkorze. No to bierzemy się. Ja stworzyłem sobie taką kryjóweczkę. Ogółem kordy na mapce będą zamazane albo zakryte takim czerwonym paskiem, żebyście nie widzieli. Z tego powodu, iż nie chcę mieć wizyty jakiegoś tutaj dedacza. To chyba logiczne. Kurde, węgla nie mamy, ciemno to jak w dupie u murzyna, ja pierniczę. Ogółem wejście zaraz wam pokażę. O. Przecież ja tu myślę, że ktoś tu jest. Ale nikogo nie widzę. Czekaj. Niby nikogo nie ma, ale expa był. A nie chcę mieć, tak, że tak powiem, koło kogoś, żeby zginąć. Dzięki. Dobra. Weźmy. Baza 1. I teraz, tak, żebyście nie widzieli kordów, to M, white point, off. No. Nie powinniście widzieć.
Zróbmy sobie, ja tak to ujmę, kamienny kilof, to może nam będą wypadać jakieś przedmioty, a nie tylko tak kopiemy bez sensu. Dużo nam drewna nie zostało. Tak. Tak. I tak. Dobra. Teraz ustawiamy. Myślę, że widzicie, bo zwiększyłem tam, żeby było widać. To jest 50. poziom. Tu coś blisko, coś walnęło. Wow. Przed chwilą wbiłem, było z 40 osób, teraz jest prawie cały serwer. No to super, już natrafiliśmy na kogoś. Tak powiem szlak. Węgiel sobie wykopiemy, bo się nam przyda. Węgiel, wungiel, wągl. I zaraz nowy szyb zaczniemy kopać. Bo tak jak mówiłem, nie zamierzam, żeby ktoś mi wparował.
Dobra, i wracamy. Super. Trach, trach. I pach. Przyda się do zamurowania tego. Szybo tego tu. A my pójdziemy w zupełnie inną bańkę. My pójdziemy w tą bańkę. A co łopatę nam nie zrobił? Dokopiemy się gdzieś tak do skały macierzystej i tam będziemy kopać. Ile z jednego kawałka możesz przypalić? No to dobrze. Bierzemy. Trach. Kurde, drewno nam się zaraz skończy. Ale na szczęście właśnie mamy wyjście. Tak, tak, tak. Dobra. Nie zrobiliśmy łopaty. To by trzeba było co jeden patyk. Nie, dobra, nie robię. Drewno jest potrzebne. Na tym serwerze strasznie trudno zdobyć właśnie drewno. Co najmniej gdzie nie pójdę, to go prawie że nie ma.
Dokopmy się na dół, no i wtedy będziemy bezpieczni. Dobra, kop, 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 kop. Wkurzają mnie. Dobra, mamy piąty level. I przepraszam, że nic nie mówię, ale po prostu jest ranek i jestem nieco zaspany. Przed chwilą nagrałem też z parkouru coś, no moje lamienie, no to czekajcie chwilę, sprawdzę. Dobra, jestem 7 i 5 to 12. Czyli zostało nam jeszcze z 3 minuty nagrywania. O kurde. No to sorka, że ten odcinek był taki dupny, na następnym odcinku już będzie lepiej. Postaram się co najmniej. Szyb będzie już gotowy, no to komentujcie, subskrybujcie, zapraszam do komentowania i do lajkowania. Siema!